Słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, Słowo Boże prowadzi nas dalej przez ten czas rekolekcji. Dzisiaj mamy dwa czytania. Pierwsze czytanie z Księgi proroka Izajasza. 65 rozdział to już jest końcówka Księgi proroka Izajasza, Księga Pocieszenia. I warto na początek zwrócić uwagę, kiedy te słowa zostały napisane, bo są to piękne słowa. Bóg mówi: oto ja stwarzam nowe niebiosa i nową ziemię. Stwarzam nowe Jeruzalem. Kiedy Bóg daje Izraelitom taką obietnicę? Kiedy są w niewoli babilońskiej. Wtedy Bóg poprzez proroków kieruje do nich słowo pocieszenia. Wtedy, kiedy nie widać jeszcze rozwiązania tej sytuacji, w której się znajdują, a znajdują się w niewoli babilońskiej. Nam czasem niewola babilońska gdzieś tak umyka z kart Biblii. Natomiast o niewoli babilońskiej jest dużo więcej powiedziane w Biblii niż o niewoli egipskiej. Ta niewola egipska, ona jest bardziej taka malownicza, bo mamy opis wyjścia z tej niewoli. Księga Wyjścia właśnie jest poświęcona wyjściu z niewoli egipskiej. Natomiast warto na początek zauważyć, czym różni się niewola egipska od niewoli babilońskiej. Bo zarówno pierwsza i druga jest figurą naszego życia. Wczoraj mówiłem, że właśnie niewola babilońska symbolizuje grzech, z którego Bóg nas wyzwala. Ale jest różnica pomiędzy niewolą egipską i późniejszą niewolą babilońską. Zwróćmy uwagę, że do Egiptu Izraelici poszli wolni, poszli za chlebem, ponieważ panował głód w ich krainie za czasów patriarchy Józefa. I poszli tam, osiedlili się, żyli jako wolni ludzie i z czasem stali się niewolnikami. Natomiast niewola babilońska jest karą za grzechy Izraela. Bóg przestrzega wielokrotnie poprzez proroków Izraela, że jeżeli nie nawrócicie się, to się to źle dla was skończy. No i kończy się niewolą babilońską. Jerozolima zostaje zdobyta, świątynia zostaje zburzona, a oni zostają przesiedleni do Babilonu.
I to jest niewola babilońska. To jest upadek marzeń, upadek snu o potędze, bo również Izrael śnił o potędze, o wielkim państwie. I Bóg sprowadza ich na ziemię. Dlaczego? Dlatego, że zapomnieli o Bogu. Zapomnieli o Bogu. To mówi cały czas przez proroków. Zapomnieliście o mnie i paliliście kadzidła innym bogom. I to jest nasze doświadczenie, kochani bracia i siostry, ludzi, którzy są w Kościele. Nasz również Bóg poprzez proroków, poprzez swoje słowo przestrzega, abyśmy nie palili kadzidła innym bogom, bo Bóg jest jedyny. I jest miara grzechu, za którą Bóg już dalej nie może dawać nam szansy. I to właśnie spotkało Izraela. Wypełniła się miara grzechu Izraelitów. Grzechy ich naprawdę były wielkie. Dla przykładu tylko jednym z takich królów Izraela, który przyczynił się najbardziej do tego przesiedlenia do Babilonu, o czym możemy wyczytać z kart Pisma Świętego, jest król Manasses. Kto pamięta z nas, kim jest król Manasses? Prawie nikt. Pamiętamy wielkich królów, Saula, Dawida, a Manasses był najgorszy. Dlaczego? Dlatego, że w świątyni postawił bożek obcego Boga. W świątyni, czyli zbezcześcił świątynię i palili kadzidła obcym bogom w świątyni jerozolimskiej, a drugie przeprowadził swego syna przez ogień, czyli złożył własnego syna na ofiarę Molochowi. I wtedy Bóg powiedział już nie. Granica została przekroczona. Jest granica grzechu, za którą musicie ponieść karę. Bóg nie odrzuca swojego narodu, ale karę naród musi ponieść. I logika działania Boga się nie zmienia. Taka jest, jak była wtedy, bo to jest przecież ten sam Bóg. Czasem jest tak, że sami doprowadzamy się do takiej granicy, za którą już nie może Bóg inaczej działać, jak tylko zsyłając na nas karę, która ma przywieść nas do opamiętania się. I tym jest niewola babilońska.
Jest ciemnością, jest upadkiem człowieka, jest końcem snu o potędze, jest roztrwonieniem tych wszystkich dóbr, które Bóg dał Izraelowi, kiedy on przyszedł do ziemi obiecanej. Ta kraina mlekiem, miodem i płynąca, o której wczoraj mówiliśmy, właśnie jest doprowadzona przez samych Izraelitów do tego, że zostają przesiedleni, Jerozolima jest zdobyta, a świątynia jest zburzona. I dopiero jak sobie zdamy sprawę, w jakiej sytuacji są Izraelici, to słyszymy te słowa z Księgi Pocieszenia proroka Izajasza. Oto ja stwarzam wszystko nowe, stwarzam nowe niebiosa i nową ziemię. Przeciwnie, będzie radość i wesele na zawsze z tego, co ja stworzę. Bo oto ja uczynię z Jerozolimy wesele i jej ludu radość. Bóg kieruje słowo pocieszenia do tych, którzy są jeszcze w niewoli. Mówi, nie zostawiłem was. Słusznie ponosicie karę za wasze grzechy, ale ja stworzę wszystko na nowo. I tego również doświadczamy w naszym życiu. Również w naszym życiu jest okres niewoli babilońskiej czasem. Niewoli, w którą sami poszliśmy ze względu na grzechy, które popełnialiśmy. Jest to niewola indywidualna w życiu osobistym, ale również możemy w taką niewolę iść jako wspólnota, jako Kościół. Jest to też część planu Bożego i Bożej opatrzności. I dopiero w tym doświadczeniu słyszymy obietnicę, słowo obietnicy, i to słowo ma moc spełnienia. Ono się spełni. Żadne słowo Boga, które zostało wypowiedziane, nie pozostanie bez spełnienia. I Bóg daje obietnicę nowej społeczności. To jest druga rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę. Zobaczcie, że wszystkie obietnice są dane Izraelowi jako wspólnocie, jako społeczności, jako grupie ludzi. Bóg nie mówi, że wrócimy do raju z powrotem, ale mówi o nowym Jeruzalem. Na początku Biblii jest ogród Eden, gdzie jest Adam i Ewa. Na końcu Biblii nie ma ogrodu Eden. Jeżeli czytamy Apokalipsę, to tam jest Jeruzalem zstępujące z nieba. To jest doświadczenie tego, co nazywamy szczęściem wiecznym. Życie w społeczności, nie każdy indywidualnie dla siebie osiąga zbawienie.
Ale figurą nowego świata jest miasto. Jest miasto Jeruzalem, Nowe Jeruzalem, odmienione. I taką obietnicę daje nam Bóg. Nie tylko, że ja osobiście wyjdę z moich grzechów, wyjdę z mojej niewoli, ale że pomiędzy nami będzie się działo coś zupełnie nowego. Że Bóg tworzy nową społeczność. I to jest ta wielka obietnica, którą Bóg daje Izraelowi wtedy, gdy oni jeszcze są w niewoli. I to jest ta wielka obietnica, którą Bóg daje nam, Kościołowi pielgrzymującemu, który czasem też jest w niewoli. Obietnicę nowej społeczności, nowego Jeruzalem. I teraz zobaczmy, jak możemy współdziałać i współpracować w tworzeniu tej nowej społeczności. I o tym nam mówi czytanie Ewangelii. Fragment z Ewangelii Świętego Jana z 4 rozdziału. U Jana wszystko ma znaczenie. Nawet najdrobniejsze słowo. Jak Jan coś wspomina, niby tak przypadkowo, to robi to celowo. Widzimy, że Jezus wraca z Jerozolimy, idzie przez Samarię i idzie do Galilei. Jezus powiedział, że prorok nie doznaje czci we własnej ojczyźnie, czyli nie mógł czynić tam wiele cudów. U innych ewangelistów jest wspomniane, że z racji tego, że nie wierzyli mu w Galilei, bo go dobrze znali, Jezus nie mógł czynić cudów. Ale Jan zwraca uwagę na cud, który dokonał się właśnie w Galilei. I nie tylko na jeden cud, ale zwraca uwagę na dwa. Następnie przybył powtórnie do Kany Galilejskiej, gdzie przedtem przemienił wodę w wino. To jest pierwszy cud z drugiego rozdziału Ewangelii Świętego Jana. I teraz znowu przybywa do Kany Galilejskiej i dokonuje się drugi cud. Na końcu fragmentu słyszeliśmy, ten już drugi znak uczynił Jezus od chwili przybycia z Judei do Galilei. W swojej rodzinnej, nie miejscowości, ale okolicy, bo to jest bardzo niedaleko od Nazaretu, Kana, Nazaret, Kafarnaum, to jest wszystko jeden region, bardzo blisko od siebie są te wioski położone. W swojej ojczyźnie u świętego Jana Jezus tylko dokonuje dwóch cudów. Dwóch cudów, które uzdrawiają właśnie to, czym jest ojczyzna.
Bo to nie jest przypadkowe, że te właśnie dwa cuda dzieją się w ojczyźnie Pana Jezusa. Właśnie te dwa cuda są u początku uzdrawienia tego, co jest początkiem społeczności. Pierwszy cud dotyczy Kany Galilejskiej i małżeństwa. Jezus przemienia w wodę wino. Nie chodzi oczywiście o to, że zabrakło im alkoholu na weselu. To jest tylko pretekst do tego, żeby powiedzieć coś znowu o naturze ludzkiej. Wina nie mają. Wino w Biblii symbolizuje miłość i radość. Tę radość, o której mówi Izajasz w pierwszym czytaniu. To jest radość wina i wesela. I nagle na weselu w Kanie Galilejskiej zabrakło wina. Czyli to jest to doświadczenie, które jest udziałem wszystkich małżeństw. Nagle czujemy, że nie ma radości. Nie czujemy miłości. Nie ma tego wesela, które było właśnie w dniu zaślubin. Coś się wypaliło. I Chrystus przychodzi wraz ze swoją matką, aby uzdrowić ludzką słabość kochania, dać wino, czyli dać radość i dać miłość wszystkim tym małżeństwom, które czują, że właśnie nie ma radości w ich życiu. I kluczowe pytanie brzmi, kiedy dokonuje się cud? Jezus kazał napełnić te 7 stągwi olbrzymich wodą. I być może cała ta woda stała się winem. Byłoby to piękne, pod koniec wesela Jezus jeszcze tyle wina wyprodukował w cudowny sposób. Jeżeli by tak było, to ten cud świadczyłby o wielkiej hojności Pana Boga. Zobaczmy, że tym małżonkom wystarczyłyby pewnie 2 butelki jeszcze do końca wesela. A Jezus daje im tyle. I to pokazuje, że Bóg w swojej hojności przekracza wszelkie nasze oczekiwania i daje nam tej radości i miłości więcej, niż jesteśmy w stanie przyjąć. Ale to jest tylko jedna z interpretacji. Istnieje druga. I wydaje mi się, że ona jest bardziej prawidłowa. Również ze względu na to dzisiejsze czytanie, bo te sytuacje są bardzo podobne. Zobaczmy, że kluczową rolę w tej historii w Kanie Galilejskiej odgrywają słudzy.
To oni muszą wykazać się zawierzeniem Słowu Jezusa. Maryja mówi, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. I słudzy robią. I słudzy zaczerpnęli z tych stągwi i prawdopodobnie zaczerpnęli wodę. I kiedy nieśli wodę, to ta woda stała się winem. Cud wymaga zawierzenia. Jezus nie jest magikiem, który produkuje dla nas ogromne ilości wina. Cud wymaga współpracy i zawierzenia. Potrzebne były ręce sług do tego, żeby zaczerpnąć wodę ze stągwi. I potrzebne było ich zawierzenie, bo proszę sobie wyobrazić, że oni niosą wodę staroście weselnemu i widzą, kiedy zaczerpnęli, widzą, to jest woda. Czego ten rabbi z Nazaretu od nas żąda? Żebyśmy robili rzeczy, które wydają nam się po ludzku bez sensu. Ale na Twoje słowo, bo Ty nas o to poprosiłeś, to zrobię to jeszcze raz. I kiedy to robią, woda staje się winem. I to jest istota cudów w Kanie Galilejskiej. I to jest istota tego cudu, który dokonuje się w małżeństwie. Za każdym razem, gdy małżonkowie sobie nawzajem służą. Wiemy dobrze, że małżonkowie są szafarzami sakramentu małżeństwa. To nie kapłan daje ten sakrament. W wypadku Eucharystii to kapłan sprawuje i potem jako szafarz udziela tego sakramentu wiernym. Natomiast my nie udzielamy sakramentu małżeństwa. My go w imieniu Kościoła błogosławimy. Natomiast sakramentu udzielają sobie nawzajem małżonkowie. I w tej logice sakramentu zawarta jest również logika duchowości małżeńskiej. Nikt was nie wyręczy w tym, żeby sobie nawzajem dać łaskę. Ksiądz was nie zastąpi męża. Ksiądz nie zastąpi żony. Nie ma szans, bo sakrament dzieje się między małżonkami. I dlatego służba jest tym, co przemienia szarą wodę dni codziennych w wino wesela. Wszystko jest w rękach małżonków. I to jest ten wielki cud, który dokonuje się odbudowywania nowej społeczności, o której Bóg marzy i którą Bóg obiecuje Izraelitom, którzy są w Babilonie. I są małżeństwa, które się czują, jakby żyły w Babilonie, w niewoli i nie wiedzą, jak wyjść z tego. Bóg daje obietnicę.
Zacznij służyć. Zacznij służyć z miłością i wtedy zacznie się zmieniać Twoje serce, ale zacznie się również zmieniać serce Twojego współmałżonka. Wtedy dokonuje się cud. Wymaga to ogromnego zawierzenia. Ja sobie zdaję sprawę. Tak jak wymagało zawierzenia zaczerpnięcie wody, bo wydawało się, że zrobią z siebie wariata słudzy. Zaniosą staroście wodę, ale dopiero kiedy oni się zdecydowali na pewien ruch, kiedy oni zrobili krok w stronę wykonania tego polecenia Pana Jezusa, to wtedy dokonuje się cud. Bóg pragnie naszego współdziałania. I to jest pierwszy krok do odbudowywania nowej społeczności, o której marzy Bóg. To jest pierwszy krok do odbudowywania Nowego Jeruzalem. I teraz zobaczmy dzisiejszą Ewangelię dalej. Jan wspomniał Kanę Galilejską, czyli specjalnie łączy te dwa cuda. Pierwszy cud, który wymaga zawierzenia ze strony sług, i dzisiaj słyszymy drugi cud uzdrowienia chorego dziecka. I to znowu jest sytuacja egzystencjalna, bo choroba nie jest tylko chorobą fizyczną. Ile razy rodzice przeżywają z różnych powodów, bo ich dzieci oddalają się od Pana Boga, bo ich dzieci nie żyją zgodnie z przykazaniami Jezusa, bo ich dzieci pogubiły się w życiu. To są wszystko te choroby, ten paraliż, który przynosimy Panu Bogu, jak święta Monika świętego Augustyna przez lata. I w dzisiejszej Ewangelii ojciec przychodzi i prosi, by Jezus dokonał cudu. Przyjdź i uzdrów moje dziecko. A Pan Jezus znowu podnosi poprzeczkę wyżej. Mówi, idź, wracaj, twój syn jest zdrowy. Znowu sytuacja, która wymaga zawierzenia. I człowiek uwierzył i poszedł. Uwierzył słowu wypowiedzianemu przez Jezusa i poszedł. I potem się dowiedział, że w tym momencie, kiedy ruszył do domu, jego syn został uzdrowiony.
Bóg oczekuje od nas zawierzenia i współdziałania. Również właśnie w tej drugiej sferze odbudowywania nowej społeczności, którą są relacje pomiędzy rodzicami i dziećmi. Doskonale zdajemy sobie sprawę, jak wiele jest problemów związanych z tym, że nosimy w sobie jakieś rany z dzieciństwa, że ktoś nas z rodziców, z bliskich źle potraktował. Nie potrafimy sobie z tym poradzić, nie potrafimy tego przerobić i to wymaga uzdrowienia. To wymaga po prostu uzdrowienia ze strony Pana Boga. Ale to również wymaga ze strony rodziców zawierzenia, pójścia w ciemno. Jedna i druga sytuacja, i z Kany Galilejskiej podczas wesela, i ta przy uzdrowieniu syna urzędnika królewskiego, wymaga zawierzenia. I zobaczmy, że to jest ta sama sytuacja, o której mówi pierwsze czytanie. Bo słowo pocieszenia jest kierowane do Izraelitów w niewoli babilońskiej. I oni też muszą uwierzyć, że to słowo się spełni. Muszą uwierzyć, że kiedyś Jerozolima zostanie odbudowana. Uwierzyć, że będzie ta nowa społeczność, o której oni pragną jej, o której marzą. I to dotyczy również nas. W tej najbardziej podstawowej warstwie życia społecznego, jaką jest życie rodzinne. Bóg daje nam słowo pocieszenia i daje nam obietnicę. Zostanie uzdrowione. Zostanie dane wam wino radości. Od nas oczekuje zawierzenia, wielkiego zawierzenia. Bo patrzymy na męża, patrzymy na żonę i sobie myślimy, nie, z tym to sobie nawet Pan Bóg nie poradzi. Patrzymy na dzieci, jak się pogubiły, nie, to już jest beznadziejna sytuacja. A Bóg mówi, nie ma beznadziejnych sytuacji. I kluczem do rozwiązania tych beznadziejnych sytuacji nie jest brak wszechmocy Boga, bo Bóg jest wszechmocny, ale klucz, tak jak mówię, jest w naszych rękach. W akcie zawierzenia. Tobie, Boże, oddaję mojego męża, Tobie oddaję moją żonę, Tobie oddaję moje dzieci. Nie widząc, że coś się zmienia, Bo do tego trzeba trochę czasu. I musimy przejść przez ten etap ciemności, kiedy nie widzimy, że Bóg działa, po to, żeby cud mógł się dokonać. Musimy zaczerpnąć wodę, musimy pójść nie wiedząc, czy syn zostaje uzdrowiony i wtedy cud się dokonuje. Kluczem do nowej społeczności, nowego Jeruzalem jest nasze zawierzenie Bożej Wszechmocy. Bóg jest wszechmocny, ale tę wszechmoc w świecie uruchamia nasze zawierzenie. Miałem powiedzieć amen, ale może jeszcze jedno zdanie. Kto jest mistrzem zawierzenia? Maryja. Więc jak jest nam ciężko zawierzyć, prośmy Maryję, ucieczkę grzeszników, Matkę wielkiego zawierzenia, aby pomagała nam odbudować nasze relacje małżeńskie. To przecież na jej słowo dokonuje się ten cud pierwszy. Ona jakby wskazuje, że nie mają wina. Ona jest tą, która dba o wszystkie relacje rodzinne. Uczmy się od niej wielkiego zawierzenia. Amen.